Najczęstszymi przyczynami wypadków drogowych jest nadmierna prędkość. Jest to prawie 50% wszystkich zdarzeń drogowych, z jakimi mamy do czynienia. Kolejną przyczyną, również często występującą, jest nieprawidłowe wymijanie, omijanie, wyprzedzanie. I również inne przyczyny. 20% są to inne przyczyny. W tych przyczynach możemy wskazać na stan techniczny pojazdu lub nagłe wyskoczenie zwierzyny na drogę. Jeżeli chodzi o porady dla kierowców, jak wystrzegać się różnych zdarzeń drogowych, no to przede wszystkim jedźmy z wyobraźnią, noga z gazu i jeżeli są warunki trudne na drodze, to nawet jedźmy wolniej, niż przepisy wskazują, bo wtedy przynajmniej kierowca nie będzie nigdy zaskoczony. Z naszych wyliczeń najwięcej wypadków zdarzyło się na drodze numer 4, reszta wypadków na drogach lokalnych w mniejszych ilościach. W tym roku zwiększyła się liczba fotomasztów na tak zwane fotoradary. Są to i stałe fotoradary, a także przenośne. W związku z czym obserwujemy już zmniejszoną liczbę zdarzeń drogowych na tych drogach, które do tej pory obarczone było największą ilością wypadków.